Co tu zrobić? Już wiem! Obejrzę podosowanego! Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Przeme, a to jest nagranie z Bumpy'ego. Gry dla mnie osobiście ważnej, w której chodziło o to, żeby zbierać właśnie te wszystkie jedzonka. A dlaczego ta gra jest dla mnie ważna? Otóż dlatego, gdyż, no cóż, wiele gier z tej serii będzie dla mnie grami ważnymi, bo to były gry, w które grałem w mojej pierwszej szkole na świetlicy. Ja wiem, jestem młody w gimnazjum, ale no tam na świetlicy cały czas były gry na DOSa. Jak widać. I to była gra, która była na dwóch komputerach i do której ja i mój znajomy znaliśmy hasło do piątej planszy. Już go co prawda nie pamiętam teraz, ale mówię wam, wtedy kto znał hasło do piątej planszy, był szefem. Aha, od razu mówię, że to jest, jak wiadomo, gra nie najświeższej daty. Czyli jeszcze się grało wtedy na strzałkach się sterowanie. Aha, jak widać te rogi odpychają w bok. Pamiętam, że tutaj się dało jakieś zrobić chore komba i naprawdę się niektórzy speedrunowało się w tej grze. Ale no cóż, teraz nie mam takiego szczęścia. No, dawno w nią nie grałem, już wam mówię kiedy ostatnio. Czwarto. Ostatnio grałem nią ponad 4 lata temu. No cóż, trzeba sobie przypomnieć. Tu są jeszcze niebieskie, nie pamiętam, czy one nie były przypadkiem poślizgowe, ale to się zobaczy teraz. Tak, to były te poślizgowe. Pamiętam, jakie są później na nich, z nimi były rozkminianie. To trzeba zrobić. Oczywiście te kolce zabijają. Tam u góry jakby to są życia, które mamy. Na spacji się skacze wyżej, jakby ktoś się nie domyślił. O, jak widać można sterować w locie bumpim. Na przykład teraz jak ja to robię. Ale też na lodzie da się nie sterować, to znaczy można zmienić kierunek lotu i nie pamiętam, czy da się skoczyć, musimy sprawdzić. Ale Oj, to są platformy, które mnie zawsze denerwowały. Bo jak się dopiero do nich z jednej strony możesz sobie skakać, a jak z drugiej strony jak się zbliżysz, to już od razu giniesz. To było takie denerwujące. Aha, od razu mówię, że w serii podosowanym będą tylko... Pamiętam tą planszę. W serii podosowanym będą prawdopodobnie gry tylko na jeden odcinek, bo mi się nie chce kręcić. A, zapomniałem, aha, jeszcze na tych kolcach się nie da wysoko skakać. Tak, taki tip. No zwykle jednoodcinkowe. No bo cóż, ile można grać taką grę jak Bumpy. Oczywiście gra bardzo jest fajna, no ale bez przesady. Nie wyobrażam sobie dłuższej serii, bo... Tak, jeszcze dało się w locie w dół robić. Dać strzałkę w dół, żeby lecieć w dół. Ale jak widać na lodzie da się skakać w górę. Czyli tyle dobrze. A, ta plansza chyba z tego co mi się wydaje bonusowana jest. A, zielone działały tak, że one się z każdym skokiem po nim zmniejszały. Także tutaj co prawda jeszcze nic wiele nam nie utrudnia, ale w następnych planszach to te zielone będą na wagę złota, żeby je utrzymać. Uwierzcie mi, wiem co robię, grałem w to. Ech. Teraz, bo ta pierwszy świat jest ogólnie taki pokazujący całą mechanikę gry. <laughs> Osobiście bardzo... Pamiętam, że zawsze największym challenge'em było, żeby zachować jak najwięcej zielonych. Kiedy się grało w kilku, bo się grało w tą grę. Mówię, to była szkolna świetlica, także wiadomo. O, tutaj trzeba wykorzystać mechanikę tą, że to się niszczy. Nie pamiętam, co to były te niebieskie, naprawdę. Może to były życia? No, jak wiadomo, cały czas mechanika się nie zmieniła. Musimy, nie pamiętam, co to były te niebieskie. A nie chciało mi się kłuć, żeby to sprawdzić. A, one wywalały tak trochę dalej te, jak widać. No to pamiętam, że kiedyś się z tym poziomem wiele osób męczyło. W tym ja oczywiście, bo w końcu jestem tylko nerdem i noobem. A, to są te, które chyba blokują z jednej strony, a z drugiej nie, z tego co mi się... A nie. Nie, nie, to chyba trzeba, to chyba też się zbierało. Oj, tego to naprawdę nie pamiętam. Jak działało to?
Jakby ktoś wiedział, byłbym wdzięczny. Już jakby mi napisał w komentarzach, czy one były tak po prostu taką ozdóbką. A, to są te, które... Nie wiem, czy to mi dało życie, czy nie. Jak widać, nie mam już więcej żyć, także jeżeli teraz ginę, to po prostu koniec gry. Ja będę się od początku świat robić. Ale nie, te niebieskie to były jednak życie, także tyle dobrze. Także tutaj się mogę skuć tylko w... O, tutaj są te zielone, które trzeba na wagę złota utrzymywać. Także jak się skuje, to nie ma wielkiej tragedii. Zawsze lubiłem tą... To autobusik jest tylko pocieszny. O. Ten poziom też pamiętam. Nie będę miał cały czas level. Co ja w Anglii jestem. A to jest właśnie odpowiednik tych niebieskich, tylko który działa odwrotnie. Zapomniałem, że to trzeba w pewnym momencie kliknąć w dół. Okej. Tutaj są jakieś nazwy, których nikt nigdy nie szczerze mówiąc nie zapamiętał. To jest cała nazwa gry. Szczerze nie pamiętam tych, co było na hardzie, jak się różniły te następne poziomy, ale też nie umiem, nie pamiętam, jak się przechodziło w opcjach, bo na pewno nie myszką. To była ta jedna z tych gier, których się dało przejść ani raz nie klikając myszki. Ogólnie też do tej gry były kody, za każdym zakończeniu każdej planszy dostawał się kod do tej, do której się doszło. Bo wiadomo, to są czasy, kiedy jeszcze zapisów nie było. A propos kodów, to od razu mówię, że będą dwie gry jak Prehistoryk i Prehistoryk 2. Od razu mówię, że Prehistoryka jedynkę nie znam tak dobrze jak dwójki. Dwójkę prawie znam na praktycznie... Powiem tak, przeszedłem ją całą. Właśnie na tej świetlicy. Jedynki właśnie miałem na swoim komputerze. Bo wiadomo, kiedyś Windows normalnie bez problemu emulował DOSa. Teraz muszę skorzystać z DOSBoxa. Wiem, że kiedyś mam jeszcze dyskietki z Wolfensteinem i Doomem. Także jak znajdę te dyskietki, to będzie się działo. Bo jak wiadomo, jak mam jakieś płyty, to ja to nie będę piracił. Ogólnie staram się nie piracić. Tego po prostu nie mogę nigdzie znaleźć w kupnie. Niestety. Bo z chęcią bym tą grę szczerze mówiąc kupił. Bo uważam, że twórcy powinni dostać jeszcze pieniądze za to, że w nią teraz gram po latach. O, i kolejny poziom. Już te poziomy już widzieliście, co prawda, ale przejdę je, bo co mi szkodzi.
No cóż. Jakie czasy, takie zabawy. A tamte czasy były fajne, więc fajne zabawy. Może to nie jest Commodore. Może nie Amiga. Ale to jest DOS. Taka ciekawostka. DOS został stworzony na prośbę IBM-u. Przez małą firmę Microsoft. Wtedy małą. Teraz to każdy wie, co to Microsoft. No. Tak to się, tak. Pamiętaj, jak się tak przechodzi. Także widzicie, można, jak się tą planszę da przejść na początku, niszcząc tylko jedno zielone. O. Później już niestety się nie da. Ale każdy chciał przejść tą planszę tak, żeby zdobyć wszystkie zielone. To znaczy, żeby tylko w kilku miejscach, tych miejscach, w których trzeba dotknąć tego, różowych. Ogólnie z tego, co mi się wydaje, to jeszcze to w ustawieniu grafiki jest jeszcze inny schemat kolorów, który oczywiście, który się zwykle grało, bo był, co prawda był gorszy, ale wszyscy, szczerze, nikogo to nie interesowało. Z tego co pamiętam, w schemacie kolorów ta kulka nie była pomarańczowa, tylko była właśnie różowa. Ale powiedzcie, czy ta gra nie jest piękna? Radość przechodzenia świata. O proszę bardzo. Croissanta się zjadło. Szczerze, zrobię dopóki nie stracę tych wszystkich życi, które mam teraz. Tak długo będę grał. Taki długi będzie odcinek. I teraz szybko cukierki dom. Będą, że mi się dało dojść na górę nie zbierając jednego cukierka, tylko nie pamiętam jak. Aha, szykujcie się też kontrę. Tak, wiem, że to wyszło na NES-a, ale była też wersja na DOSa, która była tragiczna. Dlatego będzie w tej serii. Ech, zapomniałem, że tam trzeba z góry skoczyć, bo inaczej się zginie. Ale ja to naprawię. Aha, radzę nie skakać tam z boku, ponieważ się na pewno zginie, bo na kolce nas wtedy zrzuci. Taka tam rada ode mnie.
O, no i teraz dopiero na dół się skacze. No i kolejne, ostatnie cztery poziomy tego świata. O, i to były teleporty. Z nimi było najwięcej zabawy. To była rzecz, z którą każdy... No chyba każdy miał problem. Może nie na tym poziomie, bo na tym są jeszcze one proste. Ale takie poziomy jak... No chyba już na trzecim świecie już były nie do zniesienia. Chociaż możliwe, że nawet na drugim. A. Tu się pojawiają też przepuszczające w jedną stronę. Trochę to, ale na boki, nie tak jak wcześniej na górę przód. O. To są takie, które przepuszczą tylko przez raz, dwa. Tutaj ten akurat przepuszcza dwa razy. No i teraz schody, które w dół nas przepuszczą. Ja to nazywam schodami, wiem, że to nie są schody. Zostało 4 życie, pamiętam następny świat, na nim naprawdę bardzo łatwo się pozbyć żyć. Oj, proszę bardzo. Tak się przechodzi, takie gry się grało kiedyś. Mówię to nawet jako osoba, która chodzi do gimnazjum. O! I pierwszy przeciwnik w grze. Nie udało mi się go uniknąć. Ale widzicie, co się dzieje, kiedy się z wami dotknie. Pierwszym przeciwnikiem, że są talerze. To oni mają wszyscy przeciwnicy mają predefiniowane, co prawda, tego ruchy, ale oni naprawdę czasami potrafią utrudnić grę. Bardzo. Aha, trzeba też pamiętać przed wykonaniem ruchu, że tam Bumpy ma zanim skoczy, musi trochę poczekać, bo animacja jeszcze trwa. A to są tutaj pokazany łatwiejszy sposób, żeby to zarobić. Oczywiście dopiero za kolejnym czasem. O, i tutaj jest pasło Access do następnego poziomu. Nie mam pojęcia, nie pamiętam tego aspektu. O! A po prostu nie do dwójki przerzuciło. A, tam chyba wybierałem ile żyć. O, i to jest kolejny. Tak instrumenty nas zabijają. Nie wiem, czemu tak jest. Tak, i te cegiełki to były tak, że jak się nie dotknęło, to one się niszczyły. No ale zobaczymy jakiś inny poziom. Nie będziemy cały czas jednego robić na ten poziom. Skoro i tak mam tylko jedno życie. O, to są te levele, których nie lubiłem.
Bo to trzeba szybko pomyśleć. Bo grunt cię pod nogami wali. Oczywiście jak się skoczy. Oj, i tutaj trzeba jeszcze raz. No i samochodzik. Tylko nie pamiętam teraz, gdzie to się tworzyło, a tutaj to spoko. No w sumie wszędzie, gdzie by się stworzyło, to byłoby spoko. Ale cóż. Jak widać, gra ta nie jest trudna. Jest taka sam raz. Znaczy, to jeszcze nie jest trudna. Aha, to są te, które tak, z tego co pamiętam, to są te bardzo odbijały, tak. A nie, po prostu znikały. Znikały, jak się jej dłużej stanęło, o tak powiem. Naprawdę, niedawno nie grałem w tę grę, więc wybaczcie, jak jakieś błędy popełnię. Nie tłumacząc. No i kolejny poziom. I zobaczmy, co tutaj nas czeka. A tych twarzy to ja nawet nie pamiętam. Ale chyba, tak, one się zmieniały, kiedy się dotknęło. No i co? Ostatnie życie. Tutaj widać na dole są zielone, także teraz są one już na wagę złota. Bo wiadomo, bez nich można bardzo szybko zginąć. To chyba dobre określenie. No i tam można skończyć życie, ale które i tak nam nic nie da. Chyba że tam się jakoś dało te... Tamte utwardzić, tylko ja nie pamiętam jak. O, no to cóż, koniec gry. I koniec odcinka. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. I powiedzcie, jak wam się podoba pomysł serii poDOSowani.